Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Panie ministrze, problem waszej ekipy polega na tym, że was przerasta każde zadanie, które polega na tym, żeby zrobić coś bardziej skomplikowanego niż przetransferować kolejny miliard, dziesięć czy pięćdziesiąt miliardów złotych bezpośrednio przelewem do jakiejś instytucji i rozdać co wśród ludzi. No was przerastają takie zadania. Nie ma elektrowni jądrowej, nie ma reformy strukturalnej państwa. Jedyna reforma właściwie, jaka została zrobiona przez te wszystkie lata, no to zrobił ją Banaś w administracji skarbowej. No to jest wszystko, jeśli chodzi o reformowanie państwa. No was wszystko przerasta. I teraz tak, czy C P K ma sens ekonomiczny, czy to się w perspektywie, no przecież nie mówimy o pięciu latach, dziesięć, kilkudziesięciu lat, czy to się opłaci, czy to rzeczywiście... My tego nie wiemy. My cały czas tego nie wiemy. Może to miało sens, może to straciło sens, bo to już trwa tyle lat. I dzisiaj stajemy przed problemem, szanowni państwo, wywłaszczeń, stajemy przed problemem tego, że no, ludzie płaczą, rozpisują się, trzydzieści do czterdziestu procent wartości oferujecie, jaka jest cena rynkową na tym terenie. Są z tym ogromne problemy, są protesty, grzęźniecie w tym, próbujecie to regulować ustawą, ustawą, która wchodzi w życie no, ponad cztery lata od uchwalenia ustawy o C P K. Ponad cztery lata, na litość boską. I teraz jakiego, tak pomyślmy o tym, jakiego rządu są to pieniądze? To jest zapewne kwestia różnicy między tym, jak wyceniają to mieszkańcy, jak wy to wyceniacie. Strzelam, ale moim zdaniem jest to nie więcej niż kilkadziesiąt milionów złotych w tym momencie. Co to, co to jest kilkadziesiąt milionów złotych tak naprawdę w wielu, w tych spornych, spornych kwestiach? To jest, szanowni państwo, nic. Wy więcej konsumujecie w ciągu paru miesięcy przed na swoje pensje, na swoje zarządy. No jakby gdzie jest w ogóle jakikolwiek rachunek ekonomiczny? Gdzie jest jakikolwiek sens w, w waszych działaniach? Wszystko sprawia wrażenie, że idea budowy C P K dla waszej ekipy, dla waszego rządu to jest po prostu króliczek, który trzeba, którego trzeba gonić. Gonicie go już w planach szósty rok, w realizacji czwarty rok, ale czy on w ogóle kiedykolwiek dostąpi realizacji? Za rok są wybory, a mamy kryzys gospodarczy. No to jest naprawdę, panie ministrze, e, Coś, co warto by było wziąć pod refleksję. Czy tak dalej może to funkcjonować? Według nas, według Konfederacji nie może to funkcjonować i traci to sens przy takim procedowaniu spraw, jeśli chodzi o C P K. A państwo, którzy pobieracie i jest tam, prawda, szeroki wianuszek różnych spółek, które i obsada z klucza partyjnego, państwo, którzy pobieracie z tego tytułu pieniądze, no prawdopodobnie wozicie puste taczki dzisiaj. Niestety, tak to wygląda.